Cześć, witam was ponownie w Sonic Colors. I właśnie przed nami jest etap, który jest jednym z najpopularniejszych w historii Sonika. Czyli mam na myśli Planet Wisp, czyli dom właśnie tych wszystkich oto kosmitów, których ratujemy z tarapatów oraz uwalniamy z kapsuł, w których są uwięzione. I zapoznamy się właśnie z tym oto żółtym kosmitą, który zaoferuje nam nową moc. Tak jest. I troszkę się namęczyłem przy jego zbieraniu, ale wypociny zostały wynagrodzone. Dobra, i co do tych cutscenek, muszę przyznać, one są niepotrzebne. Niepotrzebnie wydłużają grę. I te cutscenki z tą transformacją, z tymi kolorami, co teraz widzicie, niepotrzebne trochę moim zdaniem, bo nie mogli od razu chociaż panowie z Segi dać jakiś, nie wiem, od razu jakieś szybkie rozpoczęcie i już gracz by się cieszył, no jakoś średnio mi pasuje, no. Dobra, ale tak czy inaczej mamy przed sobą właśnie tutorial z tym oto żółtym kosmitą, który nam właśnie oferuje moc dryfowania pod ziemią, jak i pod wodą. I właśnie jest to umiejętność żółtego świderka, czy też jakoś inaczej się to wymawia. Jeżeli ktoś wie, jak to się tak naprawdę nazywa, to niech pisze mi w komentarzach, czy też na prywatnych wiadomościach. Dobra, to jest moim zdaniem chyba taki świderek, szczerze przyznam. Dobra, żółty świder, będę tak mówił. Dobra, żółty świder do boju. <laughs> Dobra, zaliczyliśmy tutorial i przed chwilą widzieliście, że możemy sobie przyspieszać nawet pod ziemią. I to czyni Sonika bardziej szybszym, taki jaki powinien być. Zaczynamy sobie akt pierwszy. Dobra. I właśnie, żeby zebrać wszystkie czerwone pierścienie, trzeba na każdej planecie, czy też każdej krainie mieć właśnie wszystkie dwa kolory, czyli te umiejętności specjalne, które wam pokazuję tutoriale i tak dalej. I dzięki nim właśnie można zebrać maksymalną liczbę pierścieni w każdych aktach, czyli 5, oraz misjach, czyli 2. Właśnie, i właśnie od tego miejsca już będę zdobywał, już będę miał wszystkie kolory zebrane i będę zdobywał już wszystkie czerwone pierścienie na bank. Oraz pokażę wam w dodatkowych odcinkach, już wam zdradzam, urywnik do Tropical Resort, Sweet Mountain oraz Starlight Carnival. A Starlight Carnival pokażę tylko jeden pierścień, bo tylko jeden pierścień wymagał w pierwszym akcie zdobycia specjalnej umiejętności. No dobra, no to i zalecam tutaj uważać, gdyż wtedy możecie stracić swoje pierścienie, natykając się na właśnie świderki tych oto robotycznych kretów, które są pod ziemią, czy też pod wodą. Dobra, tutaj kolejny pierścionek się ukrył.
Tutaj musiałem użyć stompa akurat. Dobra, i patrzcie, pyk. I od razu do ściany leci, kurde. Dobra, zebrałem sobie czerwoną. Oj, kurde, co mówię czerwoną? Pomarańczową rakietę, przepraszam, mylą mi się kolory, bo dawno grałem w tę gierkę, ale ją dobrze znam. Dobra, i tutaj nie musicie koniecznie zbierać tej rakiety. Możecie również podryfować sobie pod ziemią i natraficie już na to miejsce, czyli do drogi do czerwonego pierścionka. Dobra, tutaj pierścionek właśnie ten ukryty. Możecie sobie na dole popatrzeć. Koło miejsca tam, gdzie są życia, są właśnie te czerwone pierścienie i szczególnie zalecam uważać na te muchołówki, bo one was przyciągają właśnie na powierzchnię ziemi i możecie wszystko zacząć od nowa, więc zalecam bardzo uważać. Dobrze, ósemka jest zdobyta! Jej! I 58 żyć wszystkich. Już po raz kolejny mówię, że cholernie łatwo się to życie zdobywa. Dobra, ale pomimo tego mamy właśnie czwarty special, w którym jest włożony chyba, nie wiem, czerwony szmaragd chaosu, nie pamiętam już dokładnie. Tak więc, jak to w tym specialach, nie będę się odzywał, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Sonic Colors. I życzę miłego oglądania właśnie odcinka ze szmaragdem. Cześć!
Too cool! Coming through!
Amazing!